Witajcie. Postanowiłem stworzyć serię filmików, w których będę przedstawiał wyłącznie gry na Kinecta. Serię tę nazwałem Kinect Gameplay Series. Każdej grze poświęcamy maksymalnie pięć odcinków, tak aby wam pokazać mniej więcej, o co w danej grze chodzi oraz wystawić grze ocenę z mojego punktu widzenia oraz też z punktu widzenia mojej dziewczyny, bo to z nią będę nagrywał te filmiki. Aktualnie ma to wyglądać tak, że ona będzie sobie tutaj grała na Kineccie, a ja będę mówił nieco o grze, być może zmienić to wraz z kolejnymi odcinkami. Ale dosyć gadania o głupotach, każdy wie pewnie, jak to będzie wyglądało, więc przechodźmy do samej gry. W tym odcinku przedstawię wam konkurencję grań od refleksu oraz kosmiczne bańki. Ogólnie w grze tutaj mamy pięć mini takich gierek i każda jak na razie sprawia sporo frajdy. Co teraz widzicie właśnie na ekranie, to grań refleksu, czyli jazda kolejką górską, można to tak nazwać. Musimy unikać przeszkód i zbierać jak najwięcej punktów. Liczy też się czas tutaj, bo im szybciej dotrzemy do mety, tym więcej punktów dostaniemy. Doliczą się one, ilość sekund doliczy nam się tutaj do punktów, które widzicie teraz akurat jest dwadzieścia dwa. Karolina gra oczywiście na najłatwiejszym poziomie trudności, ponieważ y, dopiero co kupiliśmy Kinecta dzisiaj i nie mamy odblokowanych wyższych leveli. Zmieni się to z czasem, bo gra daje naprawdę sporo frajdy i yy, ciężko się jest oderwać od sensora ruchu. Gra, jak teraz przed chwilą widzieliście, yy, robi nam zdjęcia, lecz yy, wytnę je. Yy, chociaż sam jeszcze nie wiem. Miałem też w głowie pomysł, żeby nagrywać nas jak grających lustrzanką i jednocześnie zgrywać tutaj obraz Xboxa, potem to połączyć, umieścić w górnym rogu. Zobaczymy, jak to wypadnie. Na razie te zdjęcia będę wycinał, żeby tutaj się bardziej skupić na samej grze niż na jakichś zdjęciach. No jak widzieliście, gra nie jest jakoś wymagająca, ale wydaje mi się, że Microsoft robił ją tutaj bardziej z myślą o dzieciakach, które yy, fajnie się przy tym będą bawić, będzie to dla nich łatwe, co tym idzie, no łatwe, czyli fajna zabawa dla dzieci, a nie tutaj tak jak my gramy dla dwudziestu kilkulatków.
Chociaż sam w sumie nie mogę się doczekać takich wyższych leveli, może będzie to bardziej wymagające. No zobaczymy z czasem. Karolina to właśnie gra mm, swoją przygodę, czyli taką jakby karierę. Jest ona rozdzielona na kilka poziomów trudności. No jak mówiłem wcześniej, one są na razie zablokowane, więc trzeba grać od podstawowego, e, aby odblokować coraz trudniejsze mm, poziomy. W każdym poziomie trudności mamy, mm, znaczy musimy wypełniać takie jakby naszywki, naprasowanki i potem to zobaczycie, które akurat na niższym mm, poziomie, którym teraz gramy, jest trzy i każda naszywka to jakieś zadanie do wykonywania mm, na daną ilość punktów. O, teraz widzicie też zdjęcie robi nam, o czym mówiłem już niedawno. Jak już zapełnimy tą y, całą naszywkę, to zaraz wam pokażę pewnie, y, dostajemy jakby takie na samym końcu gadżety, albo są stroje do awatara, albo tutaj właśnie jakieś, y, jakby to powiedzieć, jakieś potworki, jakieś zabawki w grze. Niestety wydaje mi się, że nie uchwycę tego w tym odcinku, bo wziąłem laptopa z drugiego pokoju bez kabla zasilającego, a teraz po niego nie pójdę. Wydaje mi się, że nie starczy baterii mi, bo już mi tutaj pokazuje się komunikat, że zaraz laptop się rozładuje. A na pewno uchwycimy to w kolejnym odcinku, żeby wam to pokazać, jak to wygląda. Ta gra jest dołączona zawsze do Kinecta, więc warto ją sprawdzić. To jest była jedna z pierwszych gier na Xboxa, więc dużo do gier tutaj do gry nie ma. Fajnie jest grać to w kilka osób, bo jednak w jedną osobę to po czasie może się znudzić. Ale no wiadomo, to była pierwsza gra na Kinecta, jak, chyba wydaje mi się, że to była pierwsza gra, jak nie jedna z pierwszych. Yy, no musieli jakoś zaproponować, zapro... Bu. Kurczę, aż brakuje mi słów. Yy, musieli jakoś yy, wypromować tego Xboxa, yy, Kinecta. Więc coś tam trzeba było wydać na szybko, więc tutaj dużo, dużo tych gier nie ma, jak już mówiłem, tylko pięć. Skacz, o. Ym, teraz przejdziemy do mety. Ja widzicie, tutaj czas sumuje się, dzięki czemu Karolina zdobyła właśnie złoty, a nie srebrny medal. No, widzicie, to jest ta naszywka. Ona jest teraz zapełniona do połowy, czyli zostały nam dwie gry jeszcze, żeby ją uzupełnić.
Gra też wymaga sporego wysiłku fizycznego. Ja w to grałem, to na maksa się napociłem, więc można nawet nieco schudnąć przy Kinekcie. Po co zmieniasz awatara? Aha. No nie no weź, pomiń to. Okej. Oczywiście możemy zmienić awatara na kobietę, na jakiegoś awatara swojego. Teraz będziemy sobie grali te kosmiczne bąbelki, czy jak to się zwie. To jest, ja w to grałem też i to jest mega, kurczę, wczułem się, jakbym naprawdę sam miał lecieć, machając rękoma. I niestety ani ja, ani Karolina nie wiem, jak tutaj po prostu spaść na dół, żeby te bąbelki, nie wiem, próbowałem klęczeć, próbowałem łączy, łączyć nogi. Jeśli ktoś wie, to chętnie, hmm, chętnie się tego dowiem, piszcie to w komentarzach. Pewnie wielu z was ma Kinecta. No i teraz w powietrze jest fajnie się wybić właśnie, kurczę, w rzeczywistości wydaje mi się, że też, kurczę, się unoszę. A no nie mam pojęcia za cholerę, jak tutaj zejść na dół jakoś szybciej, bo gdyby, gdybyśmy zeszli szybciej, wydaje mi się, że spokojnie można by było tutaj zdobyć złoto, a bez tego jakoś będzie, wydaje mi się, ciężko. Też tutaj jakoś sobie Karola radzi. Być może się uda zdobyć złoto. Jak już mówiłem, gra jest dosyć tania, jest dołączana do Kinecta. Ja akurat nie miałem dołączonej tej gry, bo kupiłem samego Kinecta. Grę kupiłem za pięć złotych na Allegro w stanie idealnym. Na drugi dzień dostałem za darmo też od kumpla, bo też pozbył się konsoli, znaczy pozbył się Kinecta i zresztą konsoli też, więc została mu ta gra i mi ją dał. Mam dwie. Być może uda się zrobić jakiś konkurs. Więc wydaje mi się, że warto. Maksymalnie ta gra jest warta trzydzieści złotych, więc jeśli nie macie tej gry, a macie Kinecta, warto ją kupić. Ewentualnie jeśli kupujecie Kinecta, to też warto ją dokupić do tego, jeśli jej nie ma w zestawie. Jest to jedna z pierwszych gier dołączona do każdego praktycznie zestawu Kinecta, więc dlatego taka tania. Jak teraz widzicie, naszywka nam Się zapełniła w trzech czwartych. Została jeszcze jedna gra i ta naszywka będzie cała zapełniona. Wtedy ten jakby level będzie ukończony i dostaniemy jakiś tam na samym końcu gadżet. No, to się dokładnie nazywa kosmiczne bańki, jak tutaj widzieliście. Musimy zdobyć teraz pięćdziesiąt żetonów, co jest banalne. Im wyższy level, tym więcej tych właśnie żetonów będziemy musieli zebrać, ale zobaczycie, tutaj do zebrania jest pięćdziesiąt żetonów, a Karolina pewnie tutaj zdobędzie z dwieście, więc no zapas spory jest. Jestem ciekawy naprawdę, jak to będzie wyglądało na wyższych levelach, czy będą takie wymagające. Nie wiem, właśnie zobaczę, czy umieszczę te zdjęcia, czy nie, które robi automatycznie nam Kinect i magazynuje je w menu tutaj gry. Potem można sobie te zdjęcia obejrzeć. Bo chciałbym wam też pokazać właśnie, jak Karolina jest spocona od tej gry. Zresztą nie tylko ona. Ja grałem przed chwilą i też już mam deski. No jak widzicie, tam trzeba było zdobyć pięćdziesiąt żetonów, Karolina ma już siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, prawie dziewięćdziesiąt. Więc naprawdę łatwo. Potem też może pokażemy w kolejnym odcinku, jak się tutaj gra na dwóch. Oczywiście gra oferuje taką możliwość. Tutaj to mamy w lewym górnym rogu informację, że Karolina stała za blisko Kinecta. Powiem wam, że ja miałem straszny problem z tym, żeby ustawić Kinecta w swoim pokoju, bo mam dosyć mały i a Kinect potrzebuje dużo przestrzeni. Było ciężko z tym. Jutro podłączę Kinecta w pokoju obok, który jest wolny i nie należy do nikogo. Może będzie się właśnie lepiej grało, bo w moim było dosyć ciasno. Jest do tej pory. Jak widzieliście, Kinect przed chwilą pokazywał, że no, za blisko Kinecta jest, żeby się cofnąć. No właśnie, po raz, po raz kolejny. Ale mimo to jakoś nam idzie na tych najniższych poziomach, ale jakoś idzie. Już jest sto osiemdziesiąt cztery punkty, a miało być pięćdziesiąt, więc... Tak, a tu jeszcze jest, więc... Zobaczymy, ile Karolinie się uda zdobyć. dwieście dwa. A, czyli spory, spory zapas. Ja się teraz będę z wami żegnał do kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że będzie to bardziej rozbudowane. Może się uda nagrać też yy, obraz, jak my gramy i wrzucić to razem z tym filmikiem. To na tyle. Do zobaczenia.